Powoli dzień otwarty dobiega końca, możemy pokusić się o krótkie podsumowanie.
Myślę, że efekty tego dnia otwartego będą odczuwalne pewnie w ciągu najbliższych kilku miesięcy, bowiem ta impreza oficjalnie inauguruje rekrutację na nowy rok akademicki na naszej uczelni. To jest nie pierwsza i nie ostatnia taka impreza tego rodzaju w Wyższej Szkole Humanistyczno-Ekonomicznej. Odwiedza nas, odwiedziło nas dzisiaj ponad tysiąc uczniów tegorocznych maturzystów wraz z nauczycielami.
Jak masz na imię?
Alicja.
Z jakiej szkoły jesteś?
E, Zespołu Szkół Katolickich imienia księdza Jana Długosza.
Jakie wrażenia po dniu otwartym W S H E? Co dzisiaj zobaczyłaś?
E, Było wiele różnych pokazów, na przykład pokaz taneczny. E, Mogliśmy brać udział w wielu różnych konkursach. Na przykład wygrałam bardzo interesującą podkładkę pod myszkę do komputera. E, Można było dostać różne ulotki, dowiedzieć się czegoś więcej na temat szkoły W S H.
Było prawie trzydzieści szkół z Włocławka i z, z regionu. Był Włocławek, był między innymi Ciechocinek, Nieszawa, Radziejów.
Jak masz na imię?
Asia ze Skępego.
Z jakiej szkoły jesteś? Jakie wrażenia po dniu otwartym W S H E?
Było super, dużo rzeczy się dowiedziałam i na pewno tą szkołę wybiorę.
Uczelnia tętniła życiem, taką dobrą, pozytywną energię dali również tegoroczni maturzyści, którzy uczestniczyli w różnych prezentacjach, warsztatach i wykładach otwartych realizowanych podczas Dnia Otwartego. O godzinie jedenastej w sali gimnastycznej była prezentacja artystyczna naszych studentów. Tańczyły dziewczyny zespołu czy liderek i zespołu Tańca Classic. O dwunastej chór akademicki Arioso miał swój koncert. Studenci z Teatru Mocnych Wrażeń mieli swoje prezentacje, swoje happeningi. Był, była konferencja naukowa o dalszej drodze kształcenia, bowiem tegoroczna edycja, taki motyw od, przewodni tegorocznej edycji Dnia Otwartego to jest, to są decyzje, decyzje, decyzje i to, co z tego wynika. Odbyły się konkursy. Mam nadzieję, że maturzyści dowiedzieli się, co to, co to znaczą opcje, co oznaczają opcje w ekonomii. Wzięli również udział w takiej prezentacji dotyczącej e-learningu na naszej uczelni. Było mnóstwo atrakcji. Mamy nadzieję, że one, że ten czas nie był dla nich zmarnowany, że uczestniczyli, zdobywali różne nagrody. Również zaprzyjaźnili się ze studentami, bo mnóstwo naszych studentów również uczestniczyło w tej, w tym przedsięwzięciu. Dziękujemy serdecznie portalowi włocławskiemu za wspieranie naszej akcji i zapraszamy do Wyższej Szkoły Humanistyczno-Ekonomicznej we Włocławku.